Nie byłam do końca zadowolona z mojego pływania, ale myślę, że to ten taki trening monotonny do dystansu długiego, który czeka mnie za dwa tygodnie. Na rowerze starałam się też trzymać przez cały czas waty, chociaż chciałam pojechać szybciej. Wiedziałam, że Anna, która wygrała i która była niesamowita na rowerze, jest niesamowita, ale przemknęła obok mnie i stwierdziłam, że ja będę po prostu jeżdżę, jechać swoje. Jeżeli chodzi o bieg, wiedziałam, że z tyłu są dziewczyny bardzo dobrze biegające, biegające, chociaż ta Niemka, która dobiegła trzecia, Daniela, biegła niesamowicie, dlatego na ostatniej pętli musiałam przyspieszyć. No muszę powiedzieć, że tutaj był jeden dżentelmen z Włoch, który też widział, że właśnie zaczynam się ścigać o, o podium i gdzieś tam mnie podgonił, więc dzięki mu za to. A ja się cieszę, że jestem znowu na podium. Tak naprawdę ostatni raz na dystansie średnim wystartowałam w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Później był COVID, była ciąża, były dwa złamania. No i wracam, więc jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, że, że jest znowu podium.